Cześć przyjacielu, z tej strony Pablo z bloga JakZdobyćKobietę.pl. Z tego nagrania dowiesz się, jak skutecznie komplementować dziewczynę, a także poznasz złotą zasadę tworzenia najskuteczniejszego komplementu dla dziewczyny. Oprócz tego otrzymasz za darmo prezent o wartości 197 zł. Zaczynajmy.
Is this love that I'm feeling? Is this the love?
Komplementy mają ogromną moc, a dziewczyny kochają komplementy. Znasz jakąś dziewczynę, która nie lubi komplementów? No właśnie. Dlatego za pomocą komplementów jesteś w stanie wpływać na emocje dziewczyn. Gdy powiesz dziewczynie komplement, to poprawisz jej samoocenę oraz sprawisz, że ona poczuje się lepiej i bardziej dowartościowana. Niestety problem jest w tym, że wielu facetów nie ma pojęcia, w jak prawidłowy sposób obdarowywać dziewczyny komplementami. Oprócz tego wielu facetów używa często tych samych oklepanych i nic nieznaczących komplementów, przez co tracą one swoją moc. Bo tak naprawdę komplementowanie dziewczyny to sztuka. To właśnie dlatego komplementy mogą mocno działać na dziewczyny, jak i zarówno mogą nie działać, a nawet przynosić skutek odwrotny od zamierzonego. Ma to ogromne znaczenie dla twojego sukcesu lub jego braku przy komplementowaniu dziewczyn. Tutaj nawet nie chodzi o komplementy same w sobie, tylko o sposób, w jaki komplementujesz dziewczynę. Facet, który nie wie, jak komplementować dziewczynę, robi to tylko po to, aby wypełnić rozmowę i przypodobać się tej dziewczynie. Jest to bardzo niski poziom komplementowania dziewczyn, który najczęściej nie ma prawa działać. Jeżeli powiesz dziewczynie, szczególnie ładnej, że jest cudowna, piękna, śliczna, wspaniała, to tak naprawdę to niewiele znaczy. Ona już to słyszała setki razy wcześniej. Oczywiście dziewczyna może przez chwilę poczuć się doceniona, ale na głębszym poziomie to tylko oklepane banały, które ta dziewczyna być może słyszy codziennie i to na każdym kroku. Szczególnie gdy faktycznie jest piękna. Lepszą sytuacją jest, gdy nie dajesz dziewczynie komplementu od razu, za darmo, za piękne oczy. Na początku zamiast od razu wyskakiwać z komplementem, luźno rozmawiasz z dziewczyną i budujesz połączenie między wami. Oczywiście w sytuacji, że dziewczyna cię nie zna. Budujesz wtedy zaufanie między wami i połączenie emocjonalne. Droczysz się z nią tak, aby dobrze się przy tobie czuła i bawiła z tobą. W takiej sytuacji, dopiero gdy widzisz, że dziewczyna się uśmiecha, to możesz skomplementować jej uśmiech na zasadzie: masz piękny uśmiech, często zarażasz nim innych ludzi? Dzięki temu mówisz jej komplement znienacka, gdy ona się go nie spodziewa. Dostosowujesz też ten komplement do obecnej sytuacji, co jest bardzo ważne i dużo lepsze niż mówienie dziewczynie na zasadzie jesteś taka piękna.
Nie mów dziewczynom ogólnych komplementów. Zamiast komplementować ogólny wygląd dziewczyny, skup się na szczegółach. Komplementuj dziewczynę bardziej szczegółowo, bo diabeł tkwi w szczegółach. Wyłap w dziewczynie to, co przykuło w niej twoją uwagę, albo czego nie widać na pierwszy rzut oka. Bądź szczegółowym obserwatorem. Gdy widzisz dziewczynę, pomyśl, co przykuło w niej twoją uwagę. To musi być coś unikalnego, a nie na zasadzie jesteś taka piękna. Może to być jej unikalny element wyglądu, taki jak rysy i mimika twarzy, dołeczki na policzkach, dłonie, wcięcie w talii, no ostatecznie tatuaż. Jeszcze lepiej, gdy wyłapiesz jej zachowanie, cechy charakteru lub intelekt, czyli to, że jest mądra, tym bardziej, że mało jest inteligentnych kobiet. Doceń to, podkreśl. Oczywiście, musisz poznać dziewczynę, aby móc komplementować te rzeczy, ale jest to głębszy poziom i bardziej emocjonalny, który działa na nie jeszcze mocniej. Powiedz dziewczynie, za co konkretnie ją doceniasz. Wyłap jedną cechę lub zachowanie i uderz w samo sedno, co będzie dużo lepsze niż powiedzenie jej jesteś taka piękna. Dzięki temu twój komplement będzie dla dziewczyny indywidualny i oryginalny. Zdaję sobie sprawę, że komplementy do dziewczyny, której jeszcze nie znasz i dopiero którą zdobywasz, różnią się od komplementów do twojej dziewczyny, z którą jesteś. Komplementy powiedziane dziewczynie, którą dopiero podrywasz i zdobywasz, będą różnić się od komplementów do dziewczyny, z którą jesteś w związku. Jest to coś zupełnie normalnego. W sytuacji, gdy dziewczyna cię nie zna, czyli kiedy ją dopiero podrywasz, to ona wtedy nie łączy tego komplementu z tobą, bo nic do ciebie nie czuje. Wtedy musisz być ostrożny, aby za pomocą komplementu nie pokazać dziewczynie zbyt dużego zainteresowania ze swojej strony. Dlatego najlepiej, gdy komplement dostosujesz do aktualnego zainteresowania tej dziewczyny. Warto powiedzieć komplement, gdy dziewczyna jest tobą wstępnie zainteresowana, zamiast rozpoczynać w ten sposób rozmowę. Gdy zaczynasz rozmowę z dziewczyną od komplementu, to jest pułapka, że możesz jej pokazać zbyt duże zainteresowanie, tym bardziej, gdy komplementujesz jedynie jej wygląd w ogólny sposób. Oprócz tego, jeżeli dziewczyna cię olewa, a ty dajesz jej komplement, to jeszcze tylko bardziej pogrążasz się w jej oczach. Natomiast jeżeli dziewczyna jest tobą lekko zainteresowana, to na samym początku dajesz jej odpowiednio lekki i dostosowany komplement. Oczywiście, czasami możesz w ten sposób zagadać do dziewczyny, szczególnie bez wspólnego kontekstu. Jeżeli zauważysz coś wyjątkowego w dziewczynie, to powiedz jej o tym szczerze, co przykuło w niej twoją uwagę, ale bądź przy tym ostrożny, aby nie wyjść na zdesperowanego faceta. A na pewno nie mów jej, że jesteś taka piękna. Pamiętaj, że komplementowanie to sztuka, która wymaga wyczucia. Kiedy powiedzieć komplement dziewczynie? Ważne jest wyczucie czasu w obdarowywaniu dziewczyny komplementami.
Najlepiej powiedzieć dziewczynie komplement w ramach nagrody, gdy ona zrobiła coś miłego lub gdy widzisz jej oznaki zainteresowania. Kiedy dziewczyna włoży wysiłek, a ty dasz jej komplement, to ona poczuje, że faktycznie na niego zasłużyła. Jeżeli dziewczyna rozmawia z tobą dłuższą chwilę, to oznacza, że jest tobą lekko zainteresowana. Inaczej by odeszła. Chyba że rozmawia z tobą z przymusu, ale to inna historia. Tym samym dajesz jej wtedy lekki komplement w stylu: sprawiasz wrażenie pozytywnej i sympatycznej osoby, co bardzo cenię u dziewczyn. Jeżeli przykładowo całujesz się z dziewczyną, to powiedz jej: twoje usta są takie miękkie i wilgotne, że nie mogę się od nich oderwać. Najważniejsze to jak najbardziej staraj się nie dawać dziewczynie komplementów za darmo. Wtedy dostaje dziewczyna go jedynie za ładne oczy, a nie za wysiłek czy staranie się. Po tym, gdy powiesz dziewczynie komplement, nie czekaj na jej reakcję. Czasami dziewczyna poczuje się niezręcznie, bo nie będzie wiedziała, co powiedzieć. Najczęściej powie ci ok albo dziękuję i zapadnie niezręczna cisza. Dlatego najlepiej jest, gdy komplement wtrącisz naturalnie podczas rozmowy i powiesz go, będąc przy tym pewny siebie. Będzie to jako coś oczywistego i naturalnego, a nie wyrazem przymilania się do tej dziewczyny. Pamiętaj, aby nigdy nie mówić komplementu dziewczynie w sytuacji, gdy akurat nie wiesz, co masz powiedzieć lub nastała niezręczna cisza. Czy mówić pięknej dziewczynie, że jest piękna? Jeżeli spotkasz piękną dziewczynę, to nie mów jej tego, że jesteś taka piękna. Będziesz wtedy jak stado innych śliniących się facetów, którzy mówili jej to wcześniej i wpadniesz w tą samą szufladkę co oni. Zapewne dziewczyna słyszała już to setki razy, dlatego wyróżnij się. Oprócz tego, im piękniejsza jest dziewczyna, tym komplementy na temat jej wyglądu są mniej skuteczne. Właśnie dlatego, że słyszała je setki razy wcześniej. Jednym słowem, nuda. Dlatego wyjdź ze schematu i nie mów jej tego, że jest taka piękna, bo dziewczyna spodziewa się takiego komplementu. Zamiast tego zachowaj się odwrotnie. Zamiast mówić, że jesteś taka piękna, doceń jej coś unikalnego i wyjątkowego. Może to być coś z jej wyglądu, ale jeszcze lepiej, gdy będzie to jakaś jej cecha charakteru, osobowość czy nawet zachowanie. Wtedy dużo lepiej poruszysz i wpłyniesz na emocje dziewczyny. Zwróć uwagę na jedną rzecz, która szczerze przykuła twoją uwagę i powiedz o tym dziewczynie. Oczywiście możesz to zrobić dopiero, gdy porozmawiasz i poznasz bliżej tą dziewczynę, bo nie możesz obcej dziewczynie powiedzieć, że ma sympatyczną osobowość, skoro nawet jeszcze jej nie znasz.
Powiedz dziewczynie o tym, jak działa na ciebie i co czujesz dzięki niej, zamiast mówić jej: jesteś taka piękna. Przenosisz w tym momencie znaczenie komplementu na swoją osobę. Mówisz jej wtedy, co dla ciebie jest w niej atrakcyjne. O tym, co ty uznajesz za atrakcyjne, a nie ona. Pokazujesz w ten sposób także swoje standardy i preferencje. Dzięki takiemu podejściu komplement nie dotyczy tylko tej dziewczyny, ale łączy was oboje, ponieważ mówisz jej o tym, co ci się w niej podoba oraz to, jak ona działa na ciebie. Najważniejsze jest to, aby powiedzieć dziewczynie, jakie emocje w tobie wywołuje i jak się z tym czujesz. Komplementujesz wtedy dziewczynę, ale tak naprawdę mówisz o swoich uczuciach i emocjach. Pamiętaj, aby pięknej dziewczynie nie mówić zbyt często komplementów na temat jej wyglądu, bo one stracą swoją moc. Co innego, gdy droczysz się z piękną dziewczyną. Zamiast ślinić się na jej wygląd, to obniż jej poczucie piękna, wbijając szpileczkę w jej poczucie własnej wartości. Skoro setki razy słyszała, że jest taka piękna, to czy ktoś jej powiedział, że jest paskudna, szpetna, przeokropna, obrzydliwa, szkaradna czy ohydna? Oczywiście, może to dotyczyć tylko jednej jej rzeczy, takiej jak na przykład makijaż czy pomalowania paznokci, a nie jej ogólnego wyglądu. Jak w takim razie komplementować dziewczynę, z którą jestem w związku? W tym przypadku masz większe pole do popisu, bo możesz sobie pozwolić na dużo więcej niż z obcą i przypadkowo spotkaną dziewczyną. Pamiętaj, że komplement ma sprawić, aby dziewczyna poczuła się doceniona i atrakcyjna. Tak, aby dziewczyna poczuła się jeszcze bardziej kobieco. Powiedz jej, że jest seksowna i jak na ciebie działa. Najlepiej sprawdzą się dwuznaczne komplementy, także z aluzjami seksualnymi, podkreślające jej ciało, wypowiedziane z odpowiednim tonem i spojrzeniem. Na przykład podkreśl jej figurę, w tym zgrabne nogi albo jędrną pupę. Powiedz, co jest w niej seksowne i w jaki sposób to na ciebie działa. Użyj fantazji na temat jej ciała. Jaki jest w takim razie najlepszy komplement dla dziewczyny? Największe korzyści odniesiesz, jeżeli komplement będzie indywidualnym wyrazem jej uznania oraz docenienia tego, co ona robi. Pomyśl przez chwilę, za co dziewczyna chciałaby być doceniona lub jaki komplement chciałaby otrzymać. Komplementuj to, co jest ważne dla tej dziewczyny. Zamiast mówić ogólne komplementy typu jesteś taka piękna, szukaj tego, co jest wyjątkowe u tej dziewczyny. Doceń jej unikalne cechy, pasję, podejście do życia, czy nawet styl bycia. Skupiaj się na szczegółach. Dopasuj komplement do tego, o czym sama mówi ci ta dziewczyna.
Jeżeli wiesz, że jej pasją jest gotowanie, to na tym się skup, bo w takim przypadku gotowanie jest dla niej ważne. Jeżeli jest coś, co ci się w niej podoba, to doceń to za pomocą komplementu. Taki komplement będzie dopasowany do sytuacji między wami, a co najważniejsze również szczery. Dzięki temu taki komplement pokazuje, co wyjątkowego widzisz w dziewczynie i jak się z tym czujesz oraz jakie wywołuje to w tobie emocje. To dużo lepsze niż powiedzenie jesteś taka piękna. Powiedz dziewczynie, jakie emocje w tobie wywołuje i jak się z tym czujesz. Komplementujesz dziewczynę, ale tak naprawdę mówisz o swoich uczuciach i emocjach, które ona w tobie wywołuje. Trzymam mocno za ciebie kciuki w komplementowaniu dziewczyny. Napisz w komentarzu, w jaki sposób komplementujesz dziewczynę. Aby utrwalić i przyswoić więcej wiedzy, najlepiej obejrzyj to nagranie jeszcze raz. Na koniec mam dla ciebie jeszcze obiecany prezent. Aby go odebrać, wejdź na stronę jakzdobyćkobietę.pl/poradnik. Następnie wpisz maila, na którym odbierzesz poradnik, tak jak obiecałem, czyli za darmo. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam, zdobywco.